Cześć, tutaj Krystian osiemdziesiąt, jest ze mną dzisiaj Karol.
Cześć, jestem Karol.
Nie mów już dalej, no. I gramy w Team Fortressa z jakimś idiotą. Ale zaraz, zaraz Karol od, e, dołączy.
To jeszcze jeden brakuje? Ja ci zaraz pomogę, tylko że nie mogę.
Szmato!
Bić. I co on ci dał?
Miksturę.
Latniej.
Ale tu nie mogę latać. Kumasz?
Kumam.
No, co za full? Tym się, jak on tym miał, mógł mnie zabić?
No i pat... No i no tak.
Dobra, cięcie, czekamy na Karola.
Spoko.
Dobra, jest Karol.
No jestem dokładnie o Krystian z tym. Krystian, ja...
Karol, weź medyka, medyka weź.
Medykalem powiedzieć... Czekaj, tu. Tu, ale medyk, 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 dobra.
O, siema cioto.
Ale lepszego jakby lepiej.
Nie ma. Y, nie, weź mnie lecz, lecz, chodź tu na dół. Ty nie możesz tak skakać.
Chyba.
Chodź. Dzięki, chodź. Chodź za mną. To jest Karol, jego nick to Karol dziesięć iks de. Gdzie ten typo?
Tam gdzieś jest.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Kurde, ja tam nie wejdę. On ma cheaty.
I mnie zaraz zabije.
Tam się nie da wejść.
Jak on mnie zabije, no to naprawdę ja wezmę lepszego.
Tam się nie da wejść. Hater. On ciebie zabije z e, hitem. Uważaj. No nie, ja tu nawet wejść nie mogę. Nienawidzę.
On mnie zaraz zabije. Czekaj! Z tyłu był. Ej, ja też biorę, no. Zobaczysz jeszcze. Jest!
O, dostałeś!
Patelnia. Yy, do, te, do tego, do którego najlepiej?
Tego dostałeś, idioto.
A do tego.
I to do jakiegoś się... Do...
Dwa razy i ty dostałem. Jeszcze takie drugie. I co to daje?
Nie wiem! Weź mnie, nie wkurzaj, chodź.
Haha. Coś tam daje, ale nie wiem co.
Czekaj, to ja wezmę lepszego sobie no. O, gdzieś.
Zara Łukasz przyjedzie. Łukasz!
Twój kolega.
I cześć! Typie! Wracaj! Czekaj, on jest Polak? Poland? Polska? Czy nie Polska? Czy English?
Wezmę. Bić Krystiana.
English?
Wezmę.
Źle napisałem, lol.
Nie ma typa tego.
English?
Nie ma tego. <laughs> Boję się.
A. Zabić Karola!
To jest. Pewnie tu gdzieś jest. O tam. Celownik. Celownik po nim widzę.
Nie patrz się do mnie!
Gdzieś tam jest. O tu.
O, dzień dobry!
Nie, ja biorę grube. Albo nie wiem jak.
E, tak się nazywa serwer Tlo, Trolly X. Trolle X. Dobra.
Dobra.
Gdzie Karol? O, Karolek!
Na dach.
Nie da się.
O, bij!
Z lagami cię pokonałem.
Gdzie był? A, tu był. Tak, biegnie.
Nie pokazana jest u Karola broń. A i dzisiaj może jeszcze Karol. No nie, typek przyszedł! Karol, chodź do mnie szybko! Albo nie chodź, nie, nie idź. Typ, typek nie ogląda, pewnie wy dołączył i opuścił tak jakby.
Takie, no!
On! Gdzie Karol?
O tu!
O, tu!
I nie, nie ma leczenia, jakby to, jakby to, jakby to. Ej, zginę.
Jest leczenie! Le... Czekaj. Nie ma, nie ma...
Apteczka, apteczka.
Apteczka.
Nie ma patrzenia ile sypów.
Apteczka. O dobra, apteczka.
Typek przyszedł do ciebie.
Do mnie?
Nie ma patrzenia ile typów, szmato.
Można.
I będę cię przyzywał na nagraniu. Ach, nie ma patrzenia. Ja jestem tobą. Wiem ile mam H P K. Ja jestem... Przyszedł do ciebie typek. Zaraz masz bana. Cześć.
Wiem, że nie ma.
Zaraz dostaniesz bana. Jak ty tak szybko biegasz?
Ja umiem, bo ja jestem
Bana masz. Cheaty. Byłem niewidzialny. Ban. Ban, szmato.
akurat tam broni.
Jeszcze gapi się do mnie. Co za deb. Jeszcze sam zdedał. Pa- ludzie, patrzcie ile mam rzeczy. Plecak. To moje itemy. Jeszcze drugim tym. A. No chodź, a nie tam. Żal mi cię. No wychodź!
Ja se robię.
No chodź tu. Bo bana wpisuje ci zara.
No ee, chyba tego.
No, bo ci bana wpisuje.
No. I dobrze. Do którego tu wejść, to ja nie wiem. Tego albo tego. To czekaj, czekaj.
Ty masz pusty... Nie. No wchódź, liczę do, liczę do trzech.
A gdzie, a gdzie są te?
Raz, dwa.
Haha.
Hehe, nie znajdziesz mnie. Stamtąd się nie da wyjść.
Serio.
Muszę cię zabić.
To ja. O. Czekaj.
Lala. Masz osiem minut nagrania, okej. Osiemka.
Chyba. Postalicie?
Ehm, proszę, strzelaj.
To ja teraz sobie wezmę. Albo wiem, jak będę robił. Nie, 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 no to.
Nadałem.
Którego pójść tego? Gdzie, gdzie jest ten ko...
A ja, a ja mam inne portale.
A gdzie, a gdzie, a gdzie są koblowe nawet?
Ja mam inne kobla. A nie, ja po prostu mam inne portale.
To czekaj, ja pójdę gdzieś do zabawy.
<laughs> Tak no mam.
Gdzie to jest?
Ha, ha, ha.
A, dobra, wiem.
A dobra, wiesz. Tu nawet. Czekaj, czekaj, czekaj. A czekaj, żeby tam pójść, to ja nie wiem, jak to się idzie.
Ja też.
I
Wychodź! Liczę do trzech. Raz, dwa. Ostatnie moje słowo, ty, ry, nie gap się do mnie.
bić. Działo. Zabij działo!
Jak one ciebie nie strzela?
Elektryczne. Kurde, ja, ja bardziej w, te, w tego strzelałem Gucmusia.
<laughs> No ja nie chcę hapek.
Punkt, punkt.
Czekaj! Typy mi pisało, że dołączają.
Czekaj, to ja spierdzielam.
Nie! Pisało, ale nie są, nie ma ich. No, wchodź! Weź mnie, nie denerwuj.
Dobra, to idę. Więc teraz biorę tego, jak zginąłem. To tu. Gdzieś tu ma. Wiesz co, nie widzę. Ty gdzieś tu stoi.
Słyszysz?
Kurde. Słyszę u ciebie.
Na prawo!
Czekaj, prawo, prawo, tu. O, a, już wiem, spoko, dzieje. Mm. Ja za mnie trafi. Czekaj, to teraz jak tu zginąłem, to teraz nie biorę tego, tylko teraz
Co, na serio dwóch tylko brakuje.
biorę teraz czołginą. Czołgin.
Dawaj szybko, szybko do niej.
Kurde, jak zaraz rozpierdzielę to działa, to jeszcze.
A zdążyłem.
Kurde.
Zdążyłem, Andrzej.
Andrzejku, idę.
Andrzejku, ja zdążyłem.
O, Andrzejek tam jest gdzieś.
Dziękuję.
No bo to.
Nie rozwaliłeś.
Ale później mogę, z... czekaj, teraz biorę.
Ale nie rozwaliłeś, to co oszukujesz, że rozwalisz?
Yy, yy, to czekaj, jak tu, to teraz biorę tą pałę. A to, co to? A,
Niedługo kończymy, bo żeby nie był, nie, że nie było za dużo tego minut, wtedy, no wiecie, się nie wrzuci.
no jak? Tu jest twój dzień. Czekaj, najlepiej to tu.
<laughs> Jak poleciał! Jak poleciał!
<laughs>
Ale masz ciaty, mi popsułeś prawe działko. Masz ciaty, masz ciaty.
Teraz będzie ognisty.
Masz ciaty, masz ciaty, masz ciaty.
Ognisty. Idę tego. I się skończy. Kur...
Szybko, dawaj, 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 dawaj!
Kurwa.
Nie sk-
O ty frajerze działo jebane! Ten poleciał tu. Co za głupi jestem.
<laughs>
Ty naprawdę skończy się z tym działem.
E, typek dołączył do mnie już po tobie.
Kurwa frajer. Czekaj, z daleka tu zajdę.
Dzień dobry. Pan. Co za ciota prawie rozwalił.
Kurwa. No chodź, chodź do mnie.
Nie przeklinaj, dzieciaku. Nie, bo zaraz kończymy odcinek.
Oj, trścinek. To ja wezmę tego typa w garść. Czekaj, gdzie zagarnąć?
Nie ma go. Opuścił.
Opuścił grę, to dobrze. Ale muszę działo pokonać. Widzisz? Pokonałem.
Ale mnie nie pokona. Ej! Masz cheaty! Pełne H P! Nie, bana albo wychodzi z serwera. No, pełne H P! H P, patrzcie! Pełne H P!
No nie wiem, co ja robię. Jak ja...
Spierdalaj, głupi chuju!
No to zabij mnie parę razy. Się skończy.
Ciąg się flecie! Nie gram z cheaterem!
Zabij mnie. O, puścił na to. Wezmę sobie to.
Nie, sorry, nie gram z takimi.
O, z typem będę grała akurat.
Dobra, no to kończymy nagranie i pa! Karol to... To, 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 cheater, nara! No powiedz, debilu!
Nara.
No, cześć.